On, ona nigdy z wami nie byli. Byli z tym, co od państwa dostawali. Lovebombing, czyli bombardowanie miłością, to nie jest miłość, to jest narkotyk dla waszego poranionego układu nerwowego. Ale prawdziwa trzeźwość i obiektywność zaczyna się wtedy, gdy pierwszy raz powiecie sobie: już nie będę matką lub ojcem dla dorosłego mężczyzny, kobiety. I wtedy dopiero zaczynacie być partnerami dla siebie. Dekalog symbiozy i love bombingu dla tych, którzy mylą związki z wolontariatem emocjonalnym i terapią domową. Nie byliście kochani, byliście używani. Love bombing nie jest miłością, to jest łapówka za waszą regulację emocjonalną, którą potem on bądź ona wyciąga spod dupy, jeżeli jesteście już uzależnieni. 2. Kiedy dajecie wszystko, to nie jest żadna hojność, to jest desperacja. Dorosła kobieta, mężczyzna nie daje bez opamiętania. Zranione dziecko tak i liczy, że ktoś mu odda coś, czego nigdy nie dostało. Jak nie dostaje, to potem identycznie karze jak rodzice. To, co nazywacie czułością, to symbiotyczna tresura. Chcecie, żeby on, ona czuli to, czego wy nie czujecie do samych siebie, żeby on, ona was utrzymał psychicznie, bo sami sobie nie dajecie rady w niesieniu. Love bombing, bombardowanie miłością działa tylko na osoby, które nie mają granic. Zauważacie to? Zdrowa osoba po 3 dniach takiej intensywności po prostu znika. Tylko rana zostaje, bo intensywność przypomina jej o domu, a nie o miłości. Symbioza to zawsze układ matka-dziecko, nigdy partner-partner i w 100% przypadków dupa robi się wtedy, gdy dziecko zaczyna mieć swoje potrzeby i nie chce już ssać waszego emocjonalnego sutka. 6. Lovebombing jest walutą. Twoją jest samoporzucenie. On daje tanio, a ty płacisz drogo. Waluta, którą płacisz, to są twoje granice, czas, zdrowie psychiczne oraz godność. 7. Jeśli kocham go tak mocno, że aż boli, to gwarant, nie jest to żadna miłość, to jest retraumatyzacja. Powtórka z rozrywki. To znaczy, że Twój układ nerwowy odtwarza znaną dynamikę: gonienie, błaganie, zasługiwanie, przekupstwo, jeszcze więcej przekupstwa i bycie niewidocznym. 8. W symbiozie nikt nie jest kochany. Jeszcze raz, w symbiozie nikt nigdy nie jest kochany. Tam się jest matką, a on, ona jest dzieckiem lub pasożytem. Wy dajecie, oni biorą, a potem oboje nienawidzicie siebie nie za to, kim jesteście, ale za rolę, w które wchodzicie bez pytania i bez zgody. 9. Miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się potrzeba kontroli. Lovebombing to jest próba ustawienia emocjonalnego GPS-a u drugiej osoby, żeby nie odjechała <laughs> bez gwarancji. Miłość nie potrzebuje ani GPS-u, ani żadnej gwarancji. Trauma owszem, trauma szuka gwaranta, bo wtedy potrzebuje być odpowiedzialna, jeżeli tą gwarancją mam być ja. 10. Jeśli się boisz, że jak przestaniesz dawać, to zniknie, to w ogóle nie ma tego ja. Ma się jedynie tą iluzję, złudzenie obecności i znika wtedy, kiedy przestajesz dopompowywać jemu bądź jej ego i regulować jej jego lęki. A to oznacza jedno, on nigdy nie był z tobą. Był z tym, co od ciebie dostawał. Lovebombing to nie jest miłość, to jest narkotyk dla poranionego układu nerwowego. I tutaj trzeba przestać grać w tą dynamikę, którą wyniosło się z domu i nie, to się nie zadzieje przez samoświadomość, o bo ja rozumiem. Nic Państwo nie rozumiecie, bo gdybyście rozumieli, to byście byli w terapii, a nie na mediach społecznościowych. I ja serdecznie zapraszam do konfrontacji, nie z wami jako z osobami, tylko z mechanizmami, które będą wam do śmierci niszczyć wasze relacje, jeżeli nie zatrzymacie nie ich ręki, tylko swojej własnej, która karmi jak wolontariat swoje własne mechanizmy. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie zaprzestania kontroli.